Cześć, my jesteśmy, słuchajcie, w trasie, zaczynamy naszego Eurotripa i będzie to mój pierwszy vlog, taki wyjazdowy, w ogóle pierwszy vlog. No i słuchajcie, pierwszy nasz przystanek to Szwajcaria, więc stamtąd będę się odzywać. No jeszcze może mój outfit. Mój outfit na podróż to dresik z Cuore Piquem i do tego ubrałam sobie moje McQueeny i tak to wygląda wygodnie i elegancko. <laughs> Cześć, witam się z Wami, słuchajcie, ze Szwajcarii, dokładnie z Gersau. To jest taka miejscowość nad jeziorem, idealna na lato, są tu różnego rodzaju łodzie, no właśnie piękne jezioro, piękne widoki, zaraz Wam je zresztą pokażę. 2 lata temu byliśmy tutaj jesienią i stwierdziliśmy, że koniecznie przyjedziemy latem, żeby sobie popływać na supach. No i tak też jakby <laughs> tak mieliśmy w planie. Natomiast tutaj zastała nas tak naprawdę powódź. Tu jest spot, w którym robiliśmy zdjęcia z Aleksem, przepięknie. I 2 lata temu robiliśmy zdjęcia w tym miejscu, ale tak jak widzicie, jest tutaj wszystko otaśmowane ze względów bezpieczeństwa, bo po prostu tutaj było wszystko zalane, a i tak jest tutaj naprawdę bardzo głęboko. Wyobrażacie sobie tutaj zdjęcia ze słupów? Słupów? Chyba powiedziałam słupów. Spójrzcie. Wiem, że mówię cały czas spójrzcie, ale... I tak to jest zalane. Tak to właśnie wygląda. Wszystko pozalewane.
Bardziej jak dziura to.
No i tu mieliśmy, słuchajcie, pływać na supach. Ale tak jak widzicie, pogoda nie sprzyja i też w ogóle jest zakaz pływania na jeziorze czymkolwiek. Tutaj gdziekolwiek pójdziecie, macie naprawdę przepiękne widoki na wyciągnięcie ręki. Uwielbiam to w Szwajcarii.
No właśnie, kurde.
No. Ja się obkupiłam w sklepie, czyli kupiłam najlepszą czekoladkę i takie czokosy. Yummy. No i spójrzcie. Bosko. I tutaj płynie sobie strumień, tylko sprawdzę, czy mnie nie rozjedzie auto. Zobaczcie. Nie ma supów, to na pocieszenie love. W takim pięknym miejscu sobie to zjem. Spójrzcie na te Sims. Cudnie.
Chcę Wam pokazać, bo naprawdę ja zawsze to powtarzam, że Szwajcaria wygląda jak z Simsów. Chciałam Wam pokazać też ten przepiękny widok. Obeszliśmy troszeczkę miejscowość, wyszliśmy z niej. Idziemy sobie teraz takim szerokim chodnikiem tutaj wzdłuż jeziora. Później pokażę Wam też pieniądze z Gersau. Oni mają tutaj swoją własną walutę, więc też bardzo ciekawa rzecz. Tutaj w czasie drogi, w czasie jazdy należy uważać na te skały, bo lubi sobie czasami coś z nich odpaść, spaść na auto i je uszkodzić, więc tutaj szczególna ostrożność. Tym bardziej, że tutaj są <laughs> naprawdę niezłe zakręty, skały są cały czas po naszej prawej stronie, więc trzeba zwolnić. Chcę tutaj tak nagrywać, ale tutaj jest, słuchajcie, zaraz taka winda. Ona prowadzi do czyjegoś mieszkania i to jest fajne, tutaj jedziecie sobie ulicą, są wszędzie skały i nagle takie windy, które prowadzą w dół do przepięknych mieszkań, apartamentów, domów. I idziemy sobie w dół, w dół, w dół. Troszkę stromo. Myślę, że te widoki wszystko zrekompensują. <laughs> Myśmy przyszli z supami, gdyby była ładna pogoda i nie było zakazu pływania. I tutaj jesteśmy też w ciekawym miejscu. Tutaj jest Muzeum Republiki Gersau, bo właśnie Gersau było kiedyś republiką, stąd też mają swoją walutę. Jest tu przeuroczo, przeuroczo. Ja się troszkę odświeżyłam, czyli uczesałam włosy i dodałam sobie trochę bronzera i różu. I uciekamy na drineczka. Outfit mam cały dzień ten sam. Uciekamy na drineczka do miejscowości Brunnen. Buziaki. Tego już nie będę nagrywać. Możliwe, że odezwę się jutro. I widzicie na drogach, w ogóle część dróg jest zamknięta, są różne ograniczenia, znaki właśnie spowodowane tym zalaniem. Teraz jeszcze zespotowałam, bo w Szwajcarii jest tak, że jak dziecko się urodzi, to oni wystawiają przed dom, na taras, balkon i tak dalej, takie różne plakietki, takie pamperki i imiona dzieci, które się w ostatnim czasie urodziły, więc tak, taka tradycja.
Bardzo podoba mi się ta roślinność. Tutaj wszystkie domki mają tak pięknie porobione ogrody, wszystko tak ładnie zarośnięte. Uwielbiam taki styl. Nie jest, wiecie, takie perfekcyjne, nie jest takie wylizane, tylko naprawdę tego jest dużo, różnorodne są te roślinki i wygląda to bardzo ładnie. Jesteśmy, słuchajcie, w restauracji Mescalito z takim pięknym widokiem i tutaj nasze jedzonko przyszło. Sami sobie musimy przygotować. W zeszłym roku, nie, kiedy byliśmy? 2 lata temu. Też to braliśmy, było przepyszne, więc smacznego. <laughs> I taka słoneczna niedziela w Gersau. Zobaczcie, jakie urocze kafe. Prześliczne. Podejdę sobie bliżej, bo to wygląda przepięknie. Tak uroczo tutaj. Słuchajcie, klasyczna bardzo miejscówka. O, mają ślimaka, dobra, wezmę. I jesteśmy właśnie w tej kawiarni, którą Wam pokazywałam. Zamówiliśmy sobie cappuccino i mamy tutaj ciastko francuskie z takim waniliowym nadzieniem, croissant z nadzieniem czekoladowym i będziemy sobie teraz jeść i pić, więc jest to przeuroczo. Więc smacznego! Ten croissant z czekoladą i on, to jest taki czekoladowo-orzechowy nadzień. Jest boski. Niami. Nie potwierdzasz, że jest pyszny?
Naprawdę, powiadam wam.
Jesteśmy w parku. Takie instalacje tutaj. Spójrzcie. To wszystko jest taką, uciekło mi słowo, włóczką z włóczki robione, spójrzcie. O. I kolejna jakaś instalacja artystyczna na drzewie, takim powalonym. Już troszeczkę na takiej gałęzi w sumie, która tutaj odchodzi. Rewelacja. Ale jest tu też przepiękne drzewo. To tutaj, czy będzie dobrze widać, robi olbrzymie wrażenie. Niestety filmy nie oddają wszystkiego, ale to drzewo naprawdę jest ogromne.
Hello.
Why, hello there.
Proszę. Hello.
Konnichiwa.
Wychodzimy z parku. Tutaj też przepiękna rzeźba stoi. I spójrzcie, mamy tutaj budynek urzędu gminy. Też przepiękny. Pięknie się to wszystko komponuje. Ja nie mogę się po prostu napatrzeć i bardzo, bardzo podoba mi się sztuka w tym parku. Robi to super wrażenie i buduje naprawdę niepowtarzalny klimat. Proszę bardzo. Jeśli będziecie, to dajcie znać. I te przepiękne hortensje na każdym kroku. Jestem w nich zakochana. Dla fanek i fanów ogrodnictwa. I w sumie z pozdrowieniami też dla mojej mamy, bo ona uwielbia kwiaty. Jesteśmy, słuchajcie, w jednym z najfajniejszych miejsc moim zdaniem tutaj w okolicy. I jesteśmy już w Vitznau, w moim ulubionym miejscu. Tak się cieszę. Ostatnio byliśmy tutaj jesienią, teraz w końcu mam okazję zjeść sobie na zewnątrz. Cudowne to miejsce. Ja oczywiście zamówiłam sobie tatara, jakby mogło być inaczej. Tatar z takim widokiem, zaraz sprawdzimy, bo tutaj tatara jeszcze nie jadłam. Piękne deserki, wyglądają ślicznie, też lody przepyszne. Aleks sobie zamawia lody, ja sobie zaraz wybiorę deser, ale muszę pana zapytać, co rekomenduje. Aha, no, słuchaj. <laughs> Mój dzisiejszy outfit to spodnie od polskiej marki, która robi naprawdę rewelacyjne rzeczy. Marki Manzano. One wykonane są, słuchajcie, z materiału, który tworzony jest z pokrzyw. Więc naprawdę coś wyjątkowego, unikatowego. Do tego top z Zary, on ma takie piękne, wiązane plecy. Moje jedne z ulubionych klapeczek z Kazar Studio, takie żółte słoneczka. No, mała torebeczka i dzisiaj spędzamy czas w takich pięknych okolicznościach. Hotel Park Vitznau. Uwielbiam to miejsce. Spójrzcie zresztą sami, jest przepiękne, przepyszne. Polecam. <laughs> Jesteśmy w trasie do Francji. Trasa jest naprawdę przepiękna, jedzie się super, jest spokojnie, pusto, oby tak dalej.